Halina i Łukasz poznali się na portalu randkowym My Dwoje, szukając miłości po czterdziestce. Każde z nich miało już swoje doświadczenia życiowe, ale żadne nie spodziewało się, że wspólna pasja do kulinariów stanie się fundamentem ich związku. Pierwsza rozmowa pełna była opowieści o ulubionych potrawach i miejscach, które chcieliby odwiedzić. Ich znajomość szybko przerodziła się w coś więcej, a wspólne wyjścia do restauracji stały się codziennością. Pierwsze spotkanie miało miejsce w małej włoskiej knajpce, gdzie oboje odkryli swoją miłość do kuchni śródziemnomorskiej. Łukasz zaskoczył Halinę, przygotowując dla niej własnoręcznie zrobioną pizzę, a ona odwdzięczyła się zaproszeniem na degustację win. Każda kulinarna wyprawa umacniała ich więź, a wspólne gotowanie stało się rytuałem, który zbliżał ich jeszcze bardziej. Halina i Łukasz pokazują, że miłość można znaleźć w każdym wieku i w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Ich historia inspiruje do poszukiwania szczęścia i otwarcia się na nowe doświadczenia. Zachęcamy do pozostawienia komentarza o swoich przygodach z randkami online i subskrybowania naszego kanału. Kliknij w link, aby dołączyć do My Dwoje i rozpocząć swoją podróż ku miłości.